Już.
Dzień dobry, witamy wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Dzisiaj jesteśmy u hodowcy Jana Biernacika z oddziału 0416 Szczecin Dąbie, który chciał nam zaprezentować swoje gołąbki do sprzedaży. Rezygnuje z hodowli ze względu na zdrowie, przerzuca się na gołąbki ozdobne. Tutaj są osiągnięcia pana Jana. Puchary zostały w domu. Jakby ktoś chciał więcej informacji, no to tutaj podamy numer do hodowcy. Proszę dzwonić. Teraz zajmiemy się prezentacją gołąbków, podamy numer telefonu. Potem jak skończymy, to nagramy też ocenie, informacje. Także zapraszamy Was. Jan oprowadzi nas o swoich gołąbkach, powie kilka słów, jakie wyniki, z jakich linii. Także zapraszamy i idziemy do środka. Tutaj. Janek, powiedz, ile gołąbków jest wszystkich do sprzedania?
28 zostało gołębi. Są to gołębie od Leszka Sztochaja, mistrza oddziału, który do tej pory trzyma te gołębie. No to są takie mieszanki, nie umiem powiedzieć tam po czym to są. To są po wadlamach, chulikanach.
To są gołąbki roczne, dwuletnie, czy starsze?
To są gołębie roczne, dwuletnie i starsze też. Wszystkie mają maratony, po maratonach są to gołębie.
A, wszystkie po maratonach. I to są te gołąbki, co masz tutaj, tak? Nie ma tam żadnych młodych, to jest tutaj, to jest...
Nie ma, bo młode ktoś zabierał.
Aha, tutaj zobaczcie. Jakbyś mógł pokazać jakiegoś takiego gołąbka, który jest najlepszy, albo co leciał, tak, co jesteś zadowolony z niego, żeby też hodowcom pokazać, jak one wyglądają mniej więcej. Złapać ci jakiegoś tutaj, Janek? Któregoś?
Nie wiem, no ja złapię. To jest piękny gołąb właśnie, samczyk, który chodził konkursy.
I to jest od tego hodowcy, co mówiłeś, tak?
Tak, Leszka Sztochaja.
Od Leszka Stochaja hodowcy, czołowego hodowcy z oddziału Szczecin, Szczecin Dąbie 0416.
Dąbie.
To jest samczyk?
Samczyk.
Samczyk. Ja tu włożę te plakietki na razie. Tu jest 28 sztuk, tak?
Tak.
To już nie lotujesz nimi, nie?
Nie lotuję, nie lotuję, bo nie mam zdrowia.
Nie ma zdrowia i tutaj hodowca się przerzuca na gołąbki ozdobne. Są dwa gołębie czerwone. Jest białolotek tutaj. Jeszcze mogę tego.
Mamy gołąbka czerwonego. To jest rocznik 24. Takie ma oprawę taką, nie? Różowatą. Czy to coś podajesz tą karmę albo taką ma.
Nie, taką ma. Jego matka tak samo ma.
Czy ci już młodych po nich nie ciągniesz nic? Czy jeszcze już nie?
Nie, już nie.
To jest taki gołąbek, zobaczcie. Gołąbki są tutaj, hodowca mówi, że są przelotowane. Wyniki są. Zobaczcie, jakie skrzydełko ładne. Niestety tutaj ze względów zdrowotnych musi zrezygnować z hodowli i chce, żeby te gołąbki, co tutaj ma, 28 sztuk, trafiły po prostu w dobre ręce. Nie do jakiegoś tam handlarza czy coś, tylko do hodowcy, który odpowiednio się nimi zajmie.
Tak właśnie dokładnie, o to chodzi.
O to chodzi, żeby po prostu one trafiły w dobre ręce, a nie do jakiegoś przypadkowego hodowcy, tak? Zależy tutaj hodowcy, żeby one... To jest matka jego?
Tak.
Tutaj Janek nabył od hodowcy czołowego, także gołąbki we krwi mają latanie. Zdrowe, zadbane, widać, zobaczcie. Tu jeszcze gołąbki zlatują, bo już wypuszczone są, nie Janek?
Tak.
Tutaj jeszcze jednego wam złapiemy, takiego gołąbka, którego można było pokazać. Ten taki też szpak u góry, to co to jest za gołąbek?
Też to jest po Szwedzie. W związku będą słynnym Szwedzie.
O, tutaj Janek mówi, że hodowcy ze związku to na pewno wiedzą, jaki to jest gołąbek.
On młode ma w tej chwili.
O, młode. Gołąbki młode tutaj zostały sprzedane komuś innemu. Ładne skrzydło, nie?
Mhm.
Ładne skrzydełko. To jest drugie. To wszystkie są gołębie po maratonach, tak? Mówiłeś, że...
Te starsze wszystkie po maratonach, a te 24 rok, no to do końca młode leciały.
Mhm. Tu masz 23 rocznik, 0416 gołąbek, 6502.
Tu na wszystko są karty.
Na wszystko są karty.
Jeżeli potrzebne.
Nie są to przypadkowe gołębie.
Nie.
Dlatego tutaj zależy, żeby one trafiły po prostu do kogoś, kto albo lotuje, albo lotował i się zna na tym temacie, i dlatego to jest bardzo ważne.
On ma taki dziób, bo młode karmi.
Mhm. Widzisz, jaką ma tę oprawę? Nie? Fajne takie, nie? Te oprawy inne. Też lepiej go widać, nie? Samczyk. Gołąbki siwe. Nie jest ich dużo, 28 sztuk. Janek, pamiętasz do siebie numer tutaj wszystko?
Tak.
To proszę podaj numer.
516 798 206.
516 798 206. Szczecin Wielgowo. Tutaj proszę, jakby ktoś z hodowców był zainteresowany, to tutaj proszę, zapraszamy.
Zainteresowany to zapraszam.
Ja jeszcze od swojej strony mogę pomóc w transporcie. Także jakby ktoś był naprawdę zainteresowany, który hoduje gołąbki z sercem, a nie tylko tam, żeby zarobić. Także cena tutaj będzie podana, jak ktoś zadzwoni do Janka. Nie podajemy tutaj teraz ceny. Proszę o inne informacje tutaj dzwonić do Jana. Zapytać się, Janek wszystko powie, jaki gołąb, jakie konkursy, bo ja tutaj nie jestem od tego, żeby zachwalać gołąbki, a tutaj Janek, jeszcze tutaj pokażemy te plakietki. Ja to przeczytam, bo może ostrości nie będzie. Biernacik Jan, najlepszy lotnik stary, najlepszy lotnik roczny, najlepszy lotnik młody, mistrz, pierwszy wicemistrz, najlepszy lotnik stary, najlepszy lotnik roczny, młody, mistrz i tak samo, i tak samo. I zobaczcie, to są gołąbki, które zostały przelotowane na maratony, sprawdzone i tak one się prezentują. Jeszcze tutaj kotek nagraj, tak żeby było widać. Dzwonić. Na OLX-ie masz wystawione, Janek, je, czy?
Tak, córka coś tam próbowała.
Aha. Ale tutaj mówię, problem jest z wysyłkami, dlatego mówię, ja, jeżeli tutaj ktoś się zwróci do Janka z chęcią zakupu tych gołębi, pomogę w transporcie też na terenie całej Polski. Dlatego prosimy o kontakt zdecydowanych hodowców. Jankowi tutaj dziękujemy za zaproszenie, że mogliśmy przyjechać, nagrać filmik. Co? Po wszelkie informacje dzwonić do Janka. Gołąbki czekają na dobrego właściciela. Pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy. Janek, dziękujemy Tobie.
Dziękuję.
I zapraszamy do kontaktu.